Trener Zagłębia Sosnowiec, pan Valdas Ivanauskas. Witamy, trenerze.
Dzień dobry.
Tradycyjnie tłumaczem będzie Michał Farkasz, asystent trenera.
Dzień dobry.
Trzecią osobą jest Żarko Udowicic, nasz piłkarz, który doskonale pamięta ostatni mecz z Wisłą Kraków, w którym strzelił dwa gole. Mamy nadzieję na powtórkę, Żarko. Yy, trener Ivanauskas, bardzo proszę, trenerze, kilka słów o meczu z Wisłą Kraków.
Ja, Zeit ist sehr, sehr kurz nach dem Match Legnica, so es ist Zeit zum Regeneration. Und die zweite Geschichte, die, die beiden Mannschaften hat verschiedene Ziele. Die Wisła Kraków hat Ziele erreicht, also die, die, die bleiben in der Liga. Für uns, für uns ist wie, wie, wie genau wie gegen Legnica, auch in an, alle anderen Spiele sind entscheidende. Also zwei verschiedene Ziele. Für uns zählt, zählt drei Punkte. Wir wissen mal, wie schwer wird, weil der letzte Spiel gegen Wisła war für Zuschauer sehr, sehr schön, alles in Ordnung, aber für uns, wir haben gut gespielt, aber leider, leider einige Tore bekommen und darum müssen sehr, sehr konzentriert sein und die Fehler müssen vermeiden. Und darum, darum ist wichtig, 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 wie Mannschaft wird nach dem schweren Spiel in Legnica wird regenerieren und naja, für, für uns, für uns ist, jetzt gibt es keinen Weg, nur, nur drei Punkte zählt.
Także dzień dobry. Mieliśmy krótki czas po, po Legnicy na regenerację, gdzieś obie drużyny mamy inne cele, gdzie Wisła Kraków miała, miała, miała gdzieś za co zostanie w lidze, to spełnili sobie. Nas czeka kolejny ciężki mecz o, o utrzymanie. Dla nas będzie najważniejsze zdobyć trzy punkty, będzie ciężko. Ostatni mecz tutaj u nas był dla kibiców bardzo dobry, dla nas jako trener troszkę nie, bo, bo traciliśmy bramki, tak jak w ostatnim meczu traciliśmy bramki po, po naszych prostych błędach, które musimy, które nie możemy powtarzać. Też jest ważne, jak, jak ta drużyna się zregenerowała po tym ciężkim meczu w Legnicy, a interesują nas w meczu z Wisłą tylko trzy punkty.
Bardzo dziękuję. Żarko, do Ciebie pytanie. Jak Ty widzisz właśnie spotkanie z Wisłą Kraków?
Witam wszystkich. Tak powiem, że chciałbym, chciałbym chętnie powtórzyć takiego meczu, co zagraliśmy niedawno z Wisłą, z Wisłą Kraków. Wiemy, wiemy dobrze wszyscy, że, że dużo bramek w tym spotkaniu dostaliśmy, ale nie mam nic przeciwko, jakby się, jakby się i ten mecz jutro skończył tak jak, jak ten poprzedni. Co do tego meczu, myślę, że wszyscy jesteśmy świadomi tej sytuacji, w której jesteśmy i wszyscy widzimy, jaka jest sytuacja na, na tabeli i wszyscy dobrze wiemy, że remis, remis w tym spotkaniu może, może nas pożegnać do, do pierwszej ligi niestety. Także wszyscy sobie zdajemy sprawę, że, że musimy ten, ten mecz wygrać i, i nie ma, nie ma innej opcji.
Żarko, bardzo Ci dziękuję. Czas na pytania. Proszę oczywiście przedstawić się. Ja dostarczę mikrofon bezprzewodowy.
Wojtek Todor, Wyborcza. <clears throat> Ja, żeby zamknąć temat meczu w Legnicy, ja rzadko zadaję takie szczegółowe, konkretne pytania a propos konkretnych sytuacji, ale chciałem o jedną rzecz dopytać. Przy pierwszej bramce, kiedy Tot stał przy Forsellu, w pewnym momencie on go odpuszcza. Znaczy w jego pewnie mniemaniu on przekazuje go do Cichockiego. Czy to jest błąd, czy, czy, czy on zagrał tak, jak, jak powinien?
Ich glaube, wir, wir haben wirklich, die erste Halbzeit, wir waren, wir waren wirklich nicht, nicht auf dem Platz. Also wir sind alle unzufrieden mit unserer ersten Halbzeit. Obwohl ähm, vor allem in den ersten zehn Minuten, wir haben wahrscheinlich die Spiel davor in Legnica war äh, wirklich gut und dann die Spieler waren wahrscheinlich, haben sie gedacht, es kommt, kommt alleine. Und darum der Start, äh, die Anfang war wirklich schlecht äh, wegen Totti. Äh, wegen äh, Tottis, klar, zwei, zwei unglückliche Aktionen, da, da hat wirklich gefehlt, äh, von der ersten Minute hat gefehlt unsere die positive Aggression, wo, wo wir, wir sind sehr gut. Und darum, ob das ist äh, psychologische Dinge, äh, weil äh, wir wollten gewinnen in Legnica ein Match und äh, vielleicht die, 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 diese Last äh, zu gewinnen, es macht, macht uns äh, wirklich Probleme. Äh, ja, Totti hat zwei, zwei wirklich unglückliche Aktionen gehabt, auch bei zweites Tor war unglücklich äh, zugespielt bei Forsell. Äh, aber normalerweise bei ihm passiert nicht. Dieses Spiel passiert. Gott sei Dank, wir haben Ausgleich gemacht und wir haben einige Chancen zum Sieg zu, zu erfahren in Legnica, aber hat nicht gereicht. Darum, darum glaube ich, das ist einfach äh, Meine Meinung ist Konzentration, meine Meinung oder ein bisschen vielleicht Angst, Fehler zu machen. Das ist zwei verschiedene Dinge. Also darum müssen müssen morgens genau das Gleiche. Verlieren wir können nur, nur wir. Wisła kann nur gewinnen. Für Wisła Unentschieden ist okay, Sieg ist sowieso. Für uns ist zählt nur Sieg. Darum diese Situation ist für uns, macht, macht wirklich, es ist großes Druck, aber wir sind gut, gut drauf. Wenn so wie die Situation in Legnica, bei wirklich schweren Spiel, nicht so einfaches Team wie Legnica. Wir haben wirklich, äh, zweite Halbzeit war sehr gut und äh, wir haben einen Charakter, wir haben, die Mannschaft hat Charakter und die Spieler wollen sie in Liga bleiben, die wollen die Spiele gewinnen. Darum ist es Einzelne auf Tot nur sagen, Tot war schuld auf diese, ja, er war in dieser Situation nicht nah, nah genug an die Spieler, aber sonst, wir waren, ganze Mannschaft, erste Halbzeit war so ängstlich, also wirklich so ein bisschen ängstlich oder äh, einige, einige Probleme gehabt. Zweite Halbzeit war okay.
Także ogólnie w pierwszej połowie graliśmy słabo, byliśmy z tego niezadowoleni. Pierwszych dziesięć minut może zawodnicy myśleli, bo wcześniej, trzy tygodnie temu w meczu nam pierwsze dziesięć minut wyszło było lepiej, może, może myśleli, że to przyjdzie samo. To tak, tak samo to gdzieś tam ta, ten brak koncentracji, brak, brak w tych dziesięciu minutach tej pozytywnej agresji, którą chcieliśmy, chcieliśmy ten mecz wygrać. Ten ciężar, który jest na nas, nam, nam robi problemy. Też obydwie sytuacje, przy których był to, to byli nieszczęśliwe sytuacje, ale też takie mecze się zdarzają. Wywalczyliśmy remis, wiadomo, chcieliśmy, chcieliśmy trzy punkty, nie udało się, ale gdzieś tam przypisujemy to gdzieś koncentracji, braku tej koncentracji, może ze strachu z, z, zrobienia błędu. Jutro możemy przegrać tylko wyłącznie my. Dla, dla Wisły remis czy zwycięstwo będzie, będzie dla nich wygraną, ale dla nas, dla nas tylko my możemy jutro przegrać, tak? W tym wszystkim. My potrzebujemy te trzy punkty, jest na nas duża presja, ale, ale gramy dobrze, jesteśmy dobrze na tym, to co pokazaliśmy też w drugiej połowie w Legnicy. Zespół, drużyna ma charakter, ma charakter, żeby zostać w tej lidze, żeby te, żeby te mecze wygrywać. I co jeszcze do, do Toto, no to nie, nie był blisko tych dwóch zawodników i, i tyle, gdzieś, gdzieś faktycznie może ten strach z tego popełnienia błędu.
Leszek Jazwiecki, Dziennik Zachodni. Ta liga, końcówka ligi jest taka szalona jak, jak ten wasz mecz z Wisłą. Żarko, czy wy czujecie się na siłach, żeby grać co trzy dni? Czy jesteście na tyle przygotowani, żeby to wytrzymać, tą końcówkę?
Oczywiście, że jesteśmy przygotowani. Mało czasu jest na regenerację, na odpoczynek, bo, bo graliśmy w poniedziałek, ale osobiście mogę powiedzieć, że, że ja lubię, ba, bardzo lubię tak grać. Sobota, środa, sobota, czy, czy w tej, w tej sytuacji poniedziałek, czwartek, poniedziałek. Myślę, że każdy, każdy piłkarz to lubi, bo osobiście nie, nie lubię takich ciężkich wtorkowych treningów albo, albo dwa razy dziennie trenować. Mecz to jest coś, co, co, co jest najlepsze dla, dla, dla każdego piłkarza. I myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani i to pokazujemy w meczach teraz, w drugiej, w drugiej połowie to było czuć na, na boisku, tylko że niestety nie udało się wygrać ten mecz.
Andrzej Wydrychiewicz, Gazeta Meczowa, do trenera. Trenerze, jaka jest sytuacja zdrowotna w drużynie po ostatnim meczu? Czy są jakieś poważne, czy mniej poważne urazy wśród zawodników? Głównie mam na myśli Mygasa, bo musiał zejść z boiska. Czy poważna jest, była ta jego przyczyna zejścia? Czy, czy będzie gotowy do gry również w najbliższym meczu?
Äh, ja, Migas hat, äh, hat äh, Probleme gehabt und ist ausgewechselt worden, aber ist Gott sei Dank ist nichts serious. Das Gleiche gilt auch äh, bei Totti. Totti auch hat Probleme gehabt, also fast, fast alle Spieler sind an Bord, außer, außer Milewski. Sonst alle sind äh, bereit und es ist sehr, sehr wichtig, vor allem Ende der Saison, viele Verletzungen, Karten und die ganze Geschichte, so wie die Situation wie gegen Płock, das war wirklich sehr, sehr hart für uns, aber jetzt, jetzt alle Spieler sind, sind dabei, außer Milewski.
O, także tak, tak, zgadza się, Migas miał tam problemy, ale nie, na szczęście nic, nic wielkiego, nic, nic ciężkiego. Będzie przygotowany, tak samo to też miał lekki uraz, ale też jest przygotowany do meczu. E, tak naprawdę prawie wszyscy zawodnicy są zdrowi, oprócz dzisiaj Milewskiego, Bobiarza. E, także nie będziemy mieli sytuacji tak jak mieliśmy przed Płockiem, gdzie mieliśmy i kontuzje, i kartki i, i jesteśmy w stu procentach wszyscy przygotowani.
Ja może uzupełnię jeszcze jedno pytanie o Kudłę, bo w ostatnim składzie podawanym nawet się nie ukazał jako chory czy wykluczony, tylko już w ogóle nie mieścił się w składzie. Czy zdrowotnie Kudła też ma problemy?
War krank, ne? Ja, hat, hat in, in der Woche hat äh, ein, ein Tag, äh, ein halber Tag war wirklich hat äh, Probleme mit Gesundheit. Äh, jetzt ist er fit und wir müssen abwarten bis morgen. Er ist hochwahrscheinlich dabei, ja.
No, także wcześniej, przed tym meczem w tygodniu miał tam zdrowotne problemy, e, także też dlatego e, czekamy do jutra, ale prawdopodobnie będzie z nami.
To jeszcze mam pytanie o obronę, <clears throat> o rywalizację. Właściwie jej nie było, bo pan musiał ciągle składać tę obronę, brakowało po kolei tam Polczaka, Tota, Mraza, to, to trudno mówić o rywalizacji, no ale teraz z tego, co pan mówi, to będzie, ma, będzie pan miał z kogo wybierać. I chciałem spytać o rywalizację Mygasa i Heinlota. Ja generalnie uważam, od początku uważam, że Heinlot jest lepszym obrońcą, a Mygas więcej daje drużynie, kiedy ta przechodzi do ataku. Tylko że w ostatnich meczach już Mygas jakby zatracił ten ofensywny atut, jest jakby go mniej. Czy, czy pan ma jakiś dylemat właśnie w kontekście tego meczu z Wisłą i to jest pytanie, na kogo pan postawi?
Mhm.
Znaczy wiem, że pan nie powie na kogo, ale czy ma pan taki dylemat?
Ja, ja, äh, ja, haben sie wirklich gut, gut, <laughs> gut äh, alles ausgesehen. Ähm, zwei verschiedene Typen von Spielen, Migas und Heinlot, äh, ist richtig, Heinlot vielleicht mehr defensiv, äh, arbeitet mehr, offensiv hat ein bisschen Probleme, Migas mehr vielleicht nach offensiv. Migas hat gespielt von Anfang an, er hat sehr viele Spiele gemacht und äh, bei ihm ist, äh, ist vielleicht ein bisschen äh, ist zu viel, weil er will viel machen, äh, ist gut für die, für die Team, aber äh, einige Aktionen äh, für die Defense-Arbeit, er macht wirklich mit, äh, ja, macht man nicht so, nicht so, so wie wir erwarten. Aber offensiv, er hat wirklich gute Qualität, das ist okay. Äh, bei Michi, wir, wir haben was wir haben in ihm, darum, darum er ist, er ist äh, Mannschaftsspieler, er versteht. Morgen schauen wir, schauen wir die Situation. Klar, wir, wir wollen gewinnen, äh, aber wir müssen, müssen auch nachdenken, weil wir wissen, wie stark Wisła ist in Offensiv. Darum müssen wir ein bisschen, äh, bisschen clever sein und äh, darum Entscheidung wird äh, morgen, morgen früh äh, wegen Aufstellung.
Także <laughs> dobrze, dobrze widzicie, jak to wygląda. Tak, są to różne typy zawodników, gdzie Hajnot lepiej w defensywie, słabiej w ofensywie, Migasa odwrotnie. Migas chce za dużo, troszeczkę za dużo do, chce, chce w danym momencie zrobić. Tak? Nie, niektóre akcje w defensywie nam się nie podobają, tak, tak, jak, tak jak chcielibyśmy. U Michała Hajnota wiemy, co mamy w drużynie, jest to, jest to zawodnik teamowi, drużynowi, rozumie, rozumie wszystko. Przy jutrzejszym meczu musimy pomyśleć, bo wiemy o sile, wiemy jaką silę ma Wisła, Wisła Kraków, a musimy do tego podejść sprytnie, inteligentnie i zobaczymy i podejmiemy decyzję jutro.
Bardzo dziękuję. Jeśli nie mamy pytań, bardzo Państwu dziękuję. A jest jeszcze ostatnie pytanie, bardzo proszę.
Jeszcze pytanie do Żarko o two, a propos twojej przyszłości. Ja rozumiem, że ty czekasz, tak? Nie, nie podjąłeś decyzji, bo twój kontrakt dobiega końca po sezonie i nie, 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 nie słyszałem, żebyś wypowiadał się na temat swojej przyszłości w Zagłębiu.
Tak, tak jak powiedzieliście, kontrakt, kontrakt się kończy trzydziestego czerwca i na razie jestem skupiony i skoncentrowany tylko, że, żeby, żeby, żeby wygrali te mecze do, do końca i żeby spróbowali utrzymać, utrzymać się w lidze. Oczywiście jakieś kontakty są, roz, rozmowy są, ale, ale nic, nic na razie kon- konkretnego. Także czekam na, na, na jeszcze sześć meczów i, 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 i potem myślę, że będzie, będzie wszystko jasne. Dzięki.
Ja też bardzo Państwu dziękuję. Zapraszam na mecz czwartkowy, godzina dwudziesta trzydzieści. Jeszcze raz dziękuję, do zobaczenia.